Wszystkie organizmy żywe na Ziemi, no albo nieżywe jak wirusy, czyli czy jesteś wirusem, bakterią, grzybem, rośliną czy zwierzęciem, każdy z Was zawiera w sobie materiał genetyczny, jakim jest D N A. No, chyba że jesteś wirusem, to wtedy informacja genetyczna może być zawarta w R N A. Ale czym jest D N A? To skrót od angielskiej nazwy Deoxyribonucleic Acid, czyli po polsku kwas deoksyrybonukleinowy. To taki dwuniciowy łańcuch, który jest zbudowany z takich pojedynczych ogniw, które znamy jako A, T, G oraz C. Jest to bardzo ważne, ponieważ ułożenie i odpowiednia sekwencja tych literek wpływa na to, jak, jacy jesteśmy my sami, wpływają na nasze cechy zewnętrzne. Część z nich decyduje na przykład za to, że mamy czarne oczy, a nasza koleżanka ma dwa metry wzrostu. W przypadku człowieka ten łańcuch zbudowany jest z aż trzech miliardów takich pojedynczych klocków. To aż tyle zer, całkiem dużo, prawda? Sekwencja tych literek między dwoma losowymi ludźmi na Ziemi może się różnić nawet w sześciu milionach miejsc. To dużo, prawda? Ale wróćmy do naszych wirusów. Wirusy są bardzo zróżnicowane. Jedne z nich jako materiał genetyczny posiadają D N A, ale tak jak w przypadku jest aktualnego koronawirusa, jest nim R N A. R N A to także skrót od angielskiej nazwy Ribonucleic Acid, czyli po prostu kwas rybonukleinowy. Jaka jest różnica między R N A a D N A? R N A z reguły występuje w postaci jednoniciowej, a D N A dwuniciowej. Drugą ważną różnicą jest to, że w D N A są literki A, T, G, C, a w przypadku R N A T zamienia się na U. No dobra, ja tu gadam o tym, co to jest D N A i R N A, ale mieliśmy rozmawiać o teście genetycznym. No dobra, więc ten test genetyczny, o jakim wszyscy słyszymy, ma skrót R T Q P C R. Wow. Trudna, skomplikowana nazwa, prawda? Ale już wam tłumaczę. R T Q P C R to jest skrót. R T to jest skrót od, e, oczywiście z angielskiego, na polskie tłumaczone odwrotna transkryptaza. Q jest skrótem od quantitative, co oznacza ilościowa. P C R to skrót od łańcuchowa reakcja polimerazy. Wciąż skomplikowane? Oczywiście, zaraz wam wszystko wytłumaczę. No więc zacznijmy od pierwszego członu R T. Tak jak już wam wcześniej wspomniałem, nasz koronawirus jest wirusem, który posiada w sobie R N A. Jednak żeby przeprowadzić reakcję, o której tutaj mówimy, potrzebne jest do przeprowadzenia D N A.
Normalnie w naszych komórkach następuje proces, gdzie D N A jest zamieniane w R N A i ten proces nazywa się transkrypcja. A więc odwrotnym procesem, a więc przepisanie R N A na D N A, to oczywiście odwrotna transkrypcja. A białkiem, które za to odpowiada, nazywa się odwrotna transkryptaza. Stąd też jego na-, angielska nazwa R T, czyli Reverse Transcriptase. Przejdźmy teraz do drugiego członu, jakim jest Q P C R albo Q P C R po prostu. W naszym organizmie każda nowa nić D N A, każde nowe D N A nie powstaje od tak znikąd, tylko zawsze jest tworzone z drugiej nici, a ta pierwsza służy jako tak zwana matryca. Za budowanie tej drugiej nici odpowiada białko nazwane polimeraza. Polimeraza, korzystając z instrukcji, czyli tej matrycy, zbiera takie poszczególne nukleotydy, czyli te literki A, T, C, G pływające w komórce i po kolei odpowiednio dołącza je, budując drugą nić. W ten sposób tworząc nowe pokolenie, y, naszego kwasu deoksyrybonukleinowego. A dlaczego reakcja łańcuchowa? Ponieważ z jednej takiej nici po jednej reakcji z użyciem polimerazy powstają dwie. Później z tych dwóch powstają cztery, później za każdym razem coraz więcej o dwukrotność tej liczby. Czyli najpierw jest dwa, cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa i tak dalej, i tak dalej, aż do kilku milionów. Stąd też właśnie się mówi, że zachodzi reakcja łańcuchowa. No dobra, ale co jest potrzebne do przeprowadzenia całej takiej reakcji? Oczywiście musi się znaleźć wcześniej wspomniana polimeraza, czyli to białko, które będzie budować. Jako budowlaniec będzie potrzebować pojedynczych klocków, które będą służyły jako ten budulec. Oczywiście budowlańcowi naszemu potrzebna jest instrukcja, czyli w jaki sposób ma budować. No i jeszcze startery. To wszystko razem da nam reakcję R T Q P C R. No dobra, ale czym jest starter? Tak jak Wam wspomniałem, nasze D N A to taka konkretna instrukcja, taka sekwencja zbudowana z konkretnych ułożonych po kolei liter. Starter to taki krótki odcinek, który jest specyficzny tylko dla jednego konkretnego miejsca w naszym D N A albo w D N A jakiegoś innego zwierzęcia, bakterii czy rośliny. A więc taki starter przyłączy się tylko do jednego konkretnego miejsca w naszym materiale genetycznym. No i wtedy dzięki temu starterowi polimeraza wie, gdzie ma konkretnie zaczynać i zabierając te pływające nukleotydy z naszej probówki, zbuduje, dobuduje naszą drugą nić. Tak zachodzi reakcja P C R.
W takim pobranym wymazie od pacjenta znajduje się nie tylko D N A człowieka, ale także i D N A przepisane oczywiście wcześniej z R N A naszego prawdopodobnego wirusa, ale także i D N A bakterii, które zasiedlają naszą jamę ustną, nasz układ pokarmowy, a także nawet naszą skórę. No i właśnie do tego potrzebny jest nam ten nasz starter. Jest on na tyle specyficzny, że nie obchodzi go D N A ludzkie czy bakterii, ale jest właśnie na tyle specyficzny, że przyklei się tylko i wyłącznie do D N A naszego konkretnego koronawirusa. Jest jeszcze jedna ważna rzecz dotycząca naszego startera. Jest do niego przyłączona tak zwana sonda. Sonda ta może się świecić i to światło możemy wyłapywać, ale świeci ona się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy przyklei się do naszego pożądanego D N A. No i tutaj właśnie jest cała ta tajemnica. Jeżeli nasz starter przyłączoną sondą odnajdzie pasujące do niego D N A, to wtedy zacznie świecić. Jeżeli nie znajdzie, to tego sygnału świetlnego nie będzie. A więc jeżeli się przyłączy i zaświeci, to znaczy, że mamy, wykryliśmy koronawirusa. Jeżeli sygnału świetlnego nie ma, to znaczy, że koronawirusa nie ma. No i tutaj właśnie jest ta ostatnia literka, czyli ilościowy w całym naszym tym R T Q P C R-ze, ponieważ tą ilość światła możemy mierzyć. Tak jak Wam wspomniałem, reakcja łańcuchowo zachodzi, czyli tego materiału jest coraz więcej i więcej i więcej, ale także jest coraz więcej tego sygnału świetlnego, który możemy dokładnie policzyć i zmierzyć. Stąd też właśnie część ilościowy. A więc szybko podsumujmy. Nasz koronawirus jest wirusem R N A, a więc pierwszym krokiem będzie przepisanie właśnie tego R N A na D N A. W naszym wymazie spośród całego tego materiału ludzko-bakteryjno-wirusowego nasz starter specyficznie jest w stanie odnaleźć to właśnie D N A wirusowe. Jeżeli odnajdzie, wtedy pojawi się sygnał świetlny i nasza aparatura wychwyci, że jest sygnał świetlny, czyli niestety mamy wynik pozytywny. To już koniec tego filmiku, ale jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to mamy także podcast na Spotify, a także konto na Instagramie i serdecznie zachęcam Cię do śledzenia go Faceci w Kitlach. A więc mam nadzieję, że do zobaczenia i do usłyszenia.